Godzin dziennie, dlaczego ja nadal żyję?
Mhm.
Proszę pana, zachorowanie na raka jest piętnaście procent.
Proszę pana.
Dlaczego pan nie ma raka? No ma pan farta, no!
A, kie...
A proszę pana, słyszał pan o czymś takim,
A kiedy ostatni raz się pan badał?
Ja badam się co...
że na przykład koronawirus nie działa na koty?
Zbadam się co tysiąc.
Odcinek dziewięćdziesiąt dziewięć i pół nie działa na psy.
Ciekawe. To rozumiem, że jestem bezpieczny, tak?
<laughs> No tak, no ale to wie pan, no tutaj są sprowadzeni.
Wy panowie nie jesteście bezpieczni. To może na świeżym powietrzu to dokończymy, co? Jak ktoś tak niewygodnie oddycha.
Proszę pana, zakończymy to tutaj. dziewięćdziesiąt dziewięć i pół, osiemdziesiąt osiem.
Mimo wszystko, może spacer jednak. Pana zrobię.
Dziękuję. Pokczam. Jak teraz alt tabuję, to nie ścisza gry. Panowie, ważna sprawa.
Tak?
Naciskacie mięsień...
Pastor szepcze, pastor szepcze, no.
Naciskacie mięsień escape, potem dźwięk i wyciszenie świata w momencie przełączania okna.
Mhm.
To jak będziecie szukać muzyki i T P, to dalej będzie wszystko...
Cholera jasna. Ktoś coś tu podrzucił. Pastor Waldo, halo, odsuń się pa... Pas...
Jezu, no przecież tutaj są jakieś szarańcze w tym rogu.
Odsuń się, pastor.
Ja się odsunę, nie, nie, nie.
O mój Boże.
O Jezu, od razu lepiej.
Pastorze?
Tak?
Coś z głosem nie tak.
Co?
Co? Dużo.
No butlę mam chyba, nie?
Ale tak przez butlę się gada.
A jak to, jak się gada przez butlę?
<laughs>
Tak się gada przez butlę?
Na pewno nie tak.
<laughs> Dobra, to tak mogę. Czy teraz jest okej.
O.
Widzi? Straszny grzyb, straszny!
Halo?
Za późno zawiodłaś.
Jezus Maria!
Jak straszny grzyb, panowie, to by zostało wyczyszczone.
Proszę pana!
Zobaczcie, tutaj zero grzybów.
Pan, pan spojrzy na tę gąbkę, co podniosłem.
Nie ma grzyba
Proszę, proszę
Mhm,
żadnego.
zobaczyć, proszę zobaczyć.
mhm. To jest dwa osiem cztery F COVID czterdzieści cztery, aha.
Nie widzę żadnego grzyba.
Proszę pana,
Jezus.
Nie ma grzyba.
będziemy musieli zejść niżej, ponieważ ten grzyb przechodzi... O, nie ma grzyba, kolejny foliarz, proszę bardzo.
Osiem, jeżeli wyjdzie pozytywny.
Panowie, możecie, możecie mówić po angielsku?
Tak, jest obsrane jak chuj.
Right.
Trzeba generalnie tutaj zrobić kilka rzeczy. Po pierwsze, wej-, wyjmij detergent siedemdziesiąt trzy i
No.
siedemdziesiąt trzy?
zesprejuj tutaj większość tej ściany w rogu. Nie wiem dlaczego, ale trzyma się to tylko i wyłącznie w rogach.
Mhm. To się wro...
Mhm, mhm.
Tam i boję się takich trochę.
Okej. Sytuacja jest taka, że jest to zakon.
A nie wiem.
A wie pan co to... Bo to, to co jest, to jeszcze okej, ale co to nie jest?
Co to nie jest zakon?
No to nie jest na pewno stragan. Więc pan zabiera te rzeczy i wypierdala z tego podjazdu.
Nie. No, przepraszam, już idę. Co się w tym zakonie robi?
Modli się.
Tak.
Nie ma opcji. Ma pan dowód?
Jak najbardziej, nagranie z bodykama.
Mhm, proszę pokazać. Dobra, wierzę. To musiały, musiał być jakiś przypadek, że te same maski. No sytuacja jest taka, <laughs> że...
Przy, Co to było jeszcze raz, proszę pana?
Sytuacja...
Montana do bana, szkalują wiarę, atakują rudego
Jaki
Pytam się, co to było.
wolontariusza Janusza na nabożeństwie, a oni wiercą.
bodycam, jak pan był tyłem, nie ma opcji kąta takiego zobaczyć.
V.
Byłem przodem, a moja kamera, a moja kamera, moja kamera bodycam to kamera trzysta sześćdziesiąt.
Z dupy, nie, o nie, nie, nie. Dobra, dobra. Tu jest samochód, to, no, trzysta, to jest linia samochodu i pan stanął tam, Montana zero jeden i ewentualnie pan widział moje lewe ucho i ramię.
Siądzie pan, siądzie pan na tym. Mam na rondo.
A co tu, co tu w ogóle <laughs> widzieć? Dobra.
Nie ma takiej możliwości, mój bodycam wszystko nagra.
Nie ma to znaczenia i tak, bo ja wiem, że tamtego i tej osoby nie było, więc możemy się tutaj kłócić. Sytuacja jest taka, że dostaję alarm.
Była.
Wiu, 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 wiu. I idę rozgrzeszyć bezdo- y, nie bezdomnego, tylko niewiernego.
Jaki alarm, proszę pana?
No alarm, kurde, mogę być dwa na jeden, co to w ogóle?
Jaki alarm? Jak... Mówiłem, odda pan telefon.
Od kiedy świadek jest na ty z panem? Że pan powie, przyjedź na komendę, co to kurde, jak sobie pan nie radzi, to dwa na jeden nagle jesteśmy?
Odda pan telefon.
Dobrze, dwa na dwa. Ała, no serio, prowokacja policyjna.
Stoi pan, stoi pan.
Niech mnie ktoś weźmie z tego przesłuchania, dwa na jeden, szef policji sobie nie radzi, bierze jakiegoś ustawionego świadka, niech wszyscy o tym wiedzą.
Pan pozwolenie na broń posiada?
Posiadam, a co? A pan pozwolenie na bycie fiutem posiada?
O nie.
No nie!
Panie pastorze, jak było?
No nie, no pewnie, proszę powiedzieć jak było. Może ja będę, ja doskonale wiem jak było.
Podszedłem, powiedziałem, że konfiskuję ten pojazd, a wtedy pan powiedział, ja wsiadam z panem, jedziemy.
No.
Tak było.
No tak było, a pan co, jedzie, jedzie z, z cywilem?
No otóż to. A co, miałem pana kopnąć, żeby pan wypadł przez drzwi?
Nie no, spoliczkować z prawej i normalnie wylatuje z pojazdu, jakoś inni potrafią tak robić.
Nie miałem czasu. Pewnie, pewnie. No.
A potem, a nie, no a potem to się w ogóle hity dzieją. Jedziemy i funkcjonariusz policji się pyta, co to za cywil wjeżdża i ja muszę mówić, że jesteśmy U dwa i jedziemy, a pan tylko mówi, ta no jesteśmy U dwa, jedziemy, jedziemy, zrekwirowane.
No, jakie hity się dzieją?
I trzy razy pan musiał powiedzieć, że jesteśmy U dwa, potem U trzy, potem U cztery, potem znowu U jeden, potem U dwa i... Ale przepraszam, kto reportuje? A, no tak, kapłan reportuje takie rzeczy, nie no pewnie, nie ma problemu, halo. Ale spoko.
Chyba nie.
No mam nadzieję, że na bodycamie trzysta sześćdziesiąt stopni cztery K, Ultra H D, dziesięć tysięcy bitrate to się nagrało, no.
Chyba nie. Pierwsza sprawa. osiem K, proszę pana.
Okej, no osiem K, o Jezus. Mhm, mhm.
Wracając do samej sytuacji komunikowania na radiu.
Tak.
Pastor nie miał tego radia, więc jak pastor mógł komunikować na radiu? Ja nie komunikuję.
Krzyczałem przez szybę!
I jak się pani czuje teraz w tym momencie?
Co to są za Twittery, co?
Jest w porządku, tak? Chodzi już się zac...
Twitter? Aplikacja do dzielenia
No.
Opatrunki zaczynają chodzić.
się swoimi przemyślinami na social media.
Tak jak mówię, no będzie to chwilę szczypać. No jednak, jednak to są oparzenia drugiego stopnia, ale
Domyślam się, ale co to za tweet?
Co to za tweet?
tak powiem, no mówię,
Co to za tweet na temat
Czy, chwila, sprawdzam.
yy, opatrunki hydrożelowe powinny
tego, że został pastor
Prosimy o
zadziałać.
uwięziony przez L S P D?
wiadomości S M S. Niepowtarzalna oferta. Jesteś nieskończonym przegrywem. O! A, to dlatego się pan pyta o tweeta. No to musi pan zadzwonić na pięć sześć trzy zero jeden pięć.
Siema trzy.
Nie o tego tweeta mi chodziło, raczej chodziło o tweeta, w którym pastor twierdzi, że został uprowadzony przez policję.
Okej, okej, szukam dalej.
Yy, tak jak mówię, uważać na siebie.
No i co?
No i co?
No?
Policja pana nie uprowadziła, panie pastorze.
Ciekawe. A, jak, a ten moment, w którym byłem związany do stołu i nie miałem telefonu, to jak to nazywamy?
Bo pastor
A jakbyśmy mogli prosić o jakiegoś sucharka.
Sucharka?
Mhm.
Hmm.
Jest jakiś?
Jak nazywa się Nina, która leży na trawie? Zielenina.
<laughs> Dobre, dobre.
To jeszcze jeden.
No, no, no.
W czym podobne jest prezerwatywa i buty sąsiada?
Nie wiem.
I w tym, i w tym uj stoi. <laughs>
<laughs>
Dobre, co?
Dobre, dobre.
Dobre, dobre.
Ćwiczymy, no przecież nie...
O, właśnie tak wszyscy!
Ja!
O!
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 Szanaro!
Super!
Dzisiaj zostałem wezwany na komendę. Zostałem posądzony o atak na Burger Shota. Dobrowolnie zgodziłem się odpowiadać za to i powiedziałem, że to nieprawda. Tak, dobrze, dobrze.
Dobrze, dobrze.
Jednakże zapytany zostałem, czy spaliliśmy niewiernego i odpowiedziałem tak! Spaliliśmy! Spaliliśmy niewiernego. Policjant był tak stiltowany i zintowany, że jak powie powiedział, że zawoła świadka, zaczął dzwonić do niewiernej.
To, to skandal.
Powiedziałem, że skoro tak, skoro mamy robić dwa na jeden, to ja dzwonię po mojego ministranta Sana. W tym momencie został mi telefon wyrwany z rąk oraz zostałem związany do stołu. Tak. Zobacz sam, jak gubi się skaczą tam siam, bo gubi się cały
Zobacz sam, jak gubi się skaczą tam i siam, bo gubi się cały świat
Się to, to
świat już
już zna.
świat już zna.
zna.
Gubiś to fajny miś.
Gubić to fajny miś.